Wszystkie osoby, które wygrały milion w programie Milionerzy. Marek Wojtuń został ósmym uczestnikiem, któremu udało się zdobyć główną nagrodę w polskich Milionerach, czyli okrągły milion złotych. Widzowie mogli śledzić jego występ w siedemset czterdziestym dziewiątym i siedemset pięćdziesiątym odcinku programu. Mężczyzna pochodzi z Piaseczna, miejscowości niedaleko Warszawy, a na co dzień pracuje jako nauczyciel fizyki. Do teleturnieju dostał się w nietypowy sposób, bo dzięki rozwiązaniu zadania matematycznego, z którym nie poradził sobie nikt inny. Sam później przyznawał, że mimo iż uczy fizyki, to właśnie pytań z tej dziedziny obawiał się najbardziej, bo największym wstydem byłoby polec w swojej specjalności. Gra rozpoczęła się spokojnie, od pytań za pięćset i tysiąc złotych, z którymi poradził sobie bez problemu. Pierwszy trudniejszy moment pojawił się przy pytaniu za dwa tysiące złotych dotyczącego sportów walki. Marek nie znał odpowiedzi, więc skorzystał z koła ratunkowego i poprosił o odrzucenie dwóch błędnych wariantów. Kolejny raz po pomoc musiał sięgnąć przy pytaniu za sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych, które brzmiało, które strony herbu zgodnie z blazonowaniem nie są tymi samymi stronami w rozumieniu patrzącego na herb. Uczestnik nie wiedział, więc oddał głos publiczności. Aż pięćdziesiąt sześć procent widzów wskazało odpowiedź lewa i prawa i to właśnie ona okazała się prawidłowa. Do końca pierwszego odcinka Marek grał bez większych potknięć i zakończył dzień pytaniem za ćwierć miliona. Środowy odcinek rozpoczął się od pytania wartego pół miliona złotych o liczbę kości stępu u człowieka. Nie chcąc ryzykować, użył koła zamiana pytania, ale nowe pytanie okazało się jeszcze trudniejsze, bo dotyczyło serialu Policjanci z Miami. Wtedy Wojtuń postanowił wykorzystać ostatnie koło ratunkowe, czyli telefon do przyjaciela. Zadzwonił do swojego brata Przemysława, który bez zawahania wskazał poprawną odpowiedź. To otworzyło mu drogę do finału. Ostatnie pytanie, warte milion złotych, dotyczyło układu pokarmowego zwierząt i tego, który z nich świadczy o drapieżnym trybie życia. Marek nie był pewien swojej odpowiedzi, ale zdecydował się zaryzykować. Wybrał pandę, licząc, że szczęście będzie mu sprzyjało. Decyzja okazała się trafna, a Hubert Urbański mógł ogłosić, że nauczyciel z Piaseczna został kolejnym milionerem.
Dla zwycięzców mamy bardzo elegancki, duży czek na milion złotych. To jest poprawna odpowiedź. Brawo, Marek. Marek Wojtuń! Kolejny zwycięzca w Milionerach, proszę Państwa.
Tomasz Boruch to siódmy zwycięzca polskiej edycji programu Milionerzy. Mieszka w Warszawie i ukończył weterynarię w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Z zawodu przepracował ponad rok, jednak szybko uznał, że potrzebuje spokojniejszej i mniej stresującej pracy. Zdecydował się na badania kliniczne, gdzie zajmował się podawaniem leków i obserwowaniem ich działania w wybranych grupach pacjentów. Do gry o milion trafił po rundzie eliminacyjnej, w której poprawną odpowiedź podały trzy osoby, ale to właśnie on wywalczył miejsce w pojedynku z pytaniami. Swoją przygodę z programem rozpoczął we wtorkowym odcinku. Pierwsze pytania rozwiązywał błyskawicznie, nie potrzebując dodatkowych podpowiedzi. Dopiero przy pytaniu za siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych wykorzystał koło pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Następna trudność pojawiła się przy pytaniu wartym pół miliona złotych. Karol Irzykowski poświęcił monografię dziesiątej muzie, co opisał jako widzialność obcowania człowieka z materią. Uczestnik od razu pomyślał o odpowiedzi B, czyli kinie, jednak uznał, że pytanie może być podchwytliwe i postanowił sięgnąć po telefon do przyjaciela. Rozmówcą był Tomek, który utwierdził go w przekonaniu, że prawidłową odpowiedzią jest kino.
Dzięki temu Boruk zdobył pięćset tysięcy złotych i zakończył pierwszy dzień gry z ogromnym sukcesem. W środowym odcinku czekało na niego pytanie finałowe warte milion złotych. Brzmiało ono, w jakiej cieśninie znajdują się dwie wyspy zwane wczorajszą i jutrzejszą, które dzieli niespełna cztery kilometry, ale aż dwadzieścia jeden godzin różnicy czasu. Tym razem Tomasz zdecydował się skorzystać z koła ratunkowego pytanie do publiczności. Widzowie niemal jednogłośnie wskazali odpowiedź D, a on zaufał ich wskazówce. Hubert Urbański przez chwilę trzymał uczestnika i publiczność w napięciu, po czym ogłosił, że odpowiedź jest poprawna. Mateusz Żaboklicki, tak jak wszyscy gracze, rozpoczął od etapu eliminacji, czyli rundy kto pierwszy, ten lepszy. Zadanie dotyczyło łaciny, a ponieważ jest tłumaczem języków klasycznych, poradził sobie z nim bez trudu i zdobył miejsce w głównej grze. Pierwsze pytanie za pięćset złotych nie sprawiło mu żadnych problemów, podobnie jak kolejne dotyczące między innymi koreańskiego kimchi, polskiego miasta wzorowanego na renesansowym modelu miasta idealnego, czy bohatera książki Juliusza Słowackiego. Pierwsze trudności pojawiły się dopiero przy pytaniu za dziesięć tysięcy złotych, które brzmiało: choć miał dopiero dziesięć lat, a jego ojciec wciąż żył, koronowano go na króla Polski. O kogo chodzi? Uczestnik nie znał odpowiedzi, więc poprosił o pomoc publiczność. Aż sześćdziesiąt trzy procent osób wskazało, że chodzi o Zygmunta Augusta i Mateusz zdecydował się zaufać tej wskazówce. Odpowiedź okazała się poprawna. Drugie koło ratunkowe wykorzystał przy pytaniu za dwadzieścia tysięcy złotych związanym z piłką nożną. Pytanie dotyczyło kraju, którego reprezentacja mężczyzn odniosła najwięcej zwycięstw na Mistrzostwach Świata. Gracz zastanawiał się nad Ameryką Południową i Europą, więc poprosił około pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. System usunął odpowiedzi Afryka i Europa, pozostawiając Amerykę Południową i to właśnie ją mężczyzna wybrał. Była to odpowiedź prawidłowa. Kolejne pytania nie sprawiały mu większych problemów, choć przy pytaniu za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych dotyczącym litery obecnej w alfabetach duńskim i norweskim nie był całkowicie pewien swojej decyzji. Postanowił jednak zaryzykować i miał rację, bo wybrał poprawnie. Jeszcze trudniejsze okazało się pytanie za pół miliona o państwo z najsłabiej rozwiniętą koleją pasażerską. Do wyboru były Chiny, Kolumbia, Węgry i Indie. Mateusz drogą dedukcji wskazał Kolumbię i również tym razem jego wybór okazał się trafny. Na tym pytaniu zakończył się poniedziałkowy odcinek. Następnego dnia wrócił do gry i rozpoczął od pytania finałowego o milion złotych. Hubert Urbański odczytał: do czworonogów, czyli tetrapodów, nie zaliczamy. Uczestnik od razu wiedział, że chodzi o owady, ale postanowił jeszcze przemyśleć odpowiedź. Zdecydował się wykorzystać ostatnie koło ratunkowe, czyli telefon do przyjaciela. Jak sam przyznał, chciał w ten sposób po prostu go pozdrowić. Po krótkiej rozmowie udzielił odpowiedzi, która okazała się prawidłowa i tym samym dołączył do grona zwycięzców programu jako szósty w historii.
Wygrałeś milion złotych.
Tomasz Orzechowski do programu Milionerzy trafił jako księgowy z Łodzi. Sam przyznał, że po ewentualnej wygranej marzy o podróży do Nowego Jorku. Początkowe pytania nie sprawiały mu większych trudności i odpowiadał na nie bez wahania. Dopiero przy pytaniu za sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych potrzebował pomocy.
Brzmiało ono: Franek Kimono w nieśmiertelnym hicie z lat osiemdziesiątych śpiewa ciosy karate jakie? Uczestnik przyznał, że nie jest najlepszy w zapamiętywaniu tekstów piosenek, więc skorzystał z koła ratunkowego i zadzwonił do swojej przyjaciółki Marzeny. Na szczęście ona znała odpowiedź, dzięki czemu Tomasz mógł kontynuować grę i przejść do kolejnego pytania. Za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych usłyszał: biały krzyż rycerzy maltańskich z różą otoczony wieńcem z liści wawrzynu, to wypisz, wymaluj herb. Gracz nie był pewien, więc zdecydował się na koło pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. System pozostawił dwie odpowiedzi: herb Wejherowa i herb Republiki Malty. Orzechowski postawił intuicyjnie na pierwszą opcję i była to decyzja słuszna. Pytanie za pół miliona dotyczyło sztuki i tworzywa, z którego Donatello wykonał słynnego Dawida. Tomasz wybrał brąz i dzięki temu znalazł się przed pytaniem finałowym wartym milion złotych. Na jego poznanie trzeba było poczekać do następnego odcinka. Finałowe pytanie brzmiało: kto w połowie dziewiętnastego wieku skomponował słynną Modlitwę Dziewicy, utwór grany w Europie, w Stanach Zjednoczonych, a najbardziej popularny dziś w Japonii? Tomasz bez wahania wskazał, że autorką była Tekla Bądarzewska z Mławy.
Wiem, że to skomponowała Polka. Jedyną Polką w tym gronie jest Tekla Bądarzewska z Mławy. I to jest moja odpowiedź. Tekla Bądarzewska z Mławy, ostateczna odpowiedź D.
Odpowiedź okazała się poprawna i Orzechowski zdobył milion złotych, zostając piątym zwycięzcą w historii polskich milionerów. Jacek Iwaszko, muzykolog z Warszawy, pracownik Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina, został czwartym zwycięzcą w historii polskich milionerów. W wolnym czasie śpiewał w chórze, grał na gitarze oraz akordeonie, a w programie wyróżniał się spokojem i rozsądkiem. Przed pytaniem finałowym o milion złotych nie miał już żadnych kół ratunkowych. Wszystkie zużył wcześniej przy pytaniu za pół miliona. Brzmiało ono: jednostką miary reaktywności reaktora jądrowego jest? Kiedy prowadzący zapytał go, czy zna odpowiedź, Jacek przyznał szczerze, że nie, ale ma dwie odpowiedzi, które z pewnością by odrzucił. Ponieważ do tego momentu zgromadził aż trzy koła ratunkowe, uznał, że to najlepszy moment, by je wykorzystać. Najpierw sięgnął po pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, które pozostawiło mu dwie możliwości. Wciąż nie był pewien, więc poprosił o pomoc publiczność. Aż sześćdziesiąt procent widzów wskazało odpowiedź dolar. Uczestnik nadal miał jednak wątpliwości, dlatego zdecydował się na telefon do przyjaciela. Zadzwonił do swojej mamy, która przyznała, że nie zna rozwiązania, ale również postawiłaby na dolara. Jacek zaufał tym wskazówkom i zaznaczył tę odpowiedź, która rzeczywiście okazała się poprawna. Dzięki temu po raz pierwszy od wielu lat w polskich milionerach padło pytanie o milion złotych. Ostatnie pytanie brzmiało: kiedy rozpoczęło się drugie tysiąclecie? Do wyboru były cztery odpowiedzi, a Jacek bez większego wahania zaznaczył tę, którą uznał za oczywistą. pierwszego stycznia tysiąc sto pierwszego roku. Odpowiedź była prawidłowa i muzykolog z Warszawy dołączył do grona milionerów. Kasia Kant-Wysocka, absolwentka filologii klasycznej z wykształceniem znawczyni i tłumaczka łaciny oraz greki, stała się trzecią osobą w historii polskich milionerów, której udało się wygrać milion złotych. Jej miłością od zawsze była historia antyczna. Jej droga do finału była bardzo szybka i celna i już w rundzie kto pierwszy ten lepszy bez trudu pokonała przeciwników. W drodze do miliona zwyciężczyni odpowiadała bezbłędnie na dwanaście pytań. Nawet najtrudniejsze pytania rozwiązywała szybką dedukcją, eliminując złe odpowiedzi. Ostatecznie dotarła do finałowego pytania, które brzmiało: różańcową tajemnicą chwalebną nie jest? Bez wahania wskazała odpowiedź C, czyli śmierć Jezusa na krzyżu i dzięki temu wygrała milion złotych.
Wygrałaś milion złotych.
Maria Romanek. Wygrana była w swoim czasie wydarzeniem absolutnie wyjątkowym. Kobieta, emerytowana nauczycielka języka polskiego z Bezmiechowej Dolnej, sięgnęła po milion jako druga osoba w historii polskiej edycji programu. Od początku gry imponowała nie tylko wiedzą, ale także spokojem i opanowaniem. Pierwsze pytania nie sprawiały jej żadnych trudności i bez korzystania z kół ratunkowych dotarła aż do progu czterdziestu tysięcy złotych. Przy jednym z pytań, które dotyczyło niedźwiedzia Wojtka, zanim jeszcze padły możliwe odpowiedzi, opowiedziała szczegółowo jego historię, czym oczarowała publiczność oraz prowadzącego. Po koło ratunkowe sięgnęła przy pytaniu za siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, które dotyczyło budowy anatomicznej aorty. Odpowiedziała poprawnie, a gra toczyła się dalej. Przy pytaniu o autora dwóch książek, książka, którą napisałem, żeby mieć na i na oraz książka, którą napisałem, żeby mieć na odwyk, zdecydowała się skorzystać z telefonu do przyjaciela. Dzięki temu poznaliśmy właściwą odpowiedź, jaką był Marek Raczkowski. Ostatnie koło ratunkowe, pół na pół, Maria Romanek wykorzystała przy pytaniu o grecką literę, która symbolizuje euro. Trafnie wskazała epsilon. Kolejne etapy były coraz trudniejsze, ale polonistka udowadniała, że jej wiedza wykracza daleko poza literaturę. Wreszcie nadszedł finał. Pytanie o milion brzmiało: ile to jest? tysiąc sto jedenaście razy tysiąc sto jedenaście, jeśli jeden razy jeden równa się jeden, a jedenaście razy jedenaście równa się sto dwadzieścia jeden. Maria Romanek wykonała obliczenia w pamięci i bez wahania zaznaczyła odpowiedź. milion dwieście tysięcy trzysta trzydzieści cztery trzysta dwadzieścia jeden. Hubert Urbański ogłosił, że to poprawna odpowiedź, a na oczach widzów padła druga w historii wygrana w wysokości miliona złotych. Krzysztof Wójcik. Historia programu rozpoczęła się właśnie od niego. Krzysztof Wójcik został pierwszym w Polsce graczem, który sięgnął po główną nagrodę. Jego przygoda zaczęła się od eliminacji. Pytanie wymagało uszeregowania nazw owoców w porządku alfabetycznym. Krzysztof poradził sobie najszybciej ze wszystkich i tym samym zasiadł naprzeciwko Huberta Urbańskiego, rozpoczynając drogę do najwyższej wygranej. Gra toczyła się dynamicznie, ale nie bez trudności. Uczestnik wykorzystał wszystkie koła ratunkowe jeszcze przed finałem. Przy pytaniu o to, co dodaje się do frytek w Holandii, pomógł mu telefon do przyjaciela. Pół na pół wykorzystał przy pytaniu o to, czego nie ma tetraedr. Z kolei publiczność wsparła go w pytaniu dotyczącym znajomości książki Kod Leonarda da Vinci. Dzięki temu udało mu się dotrzeć aż do ostatniego pytania. Finałowe pytanie brzmiało: z gry na jakim instrumencie słynie Czesław Mozil? Dla Krzysztofa było to najtrudniejsze pytanie wieczoru. Tak bardzo nie był pewien odpowiedzi, że rozważał nawet wycofanie się z gry. Hubert Urbański, aby pomóc mu w podjęciu decyzji, wykonał symboliczny rzut monetą. Wynik sugerował rezygnację, lecz Krzysztof w ostatniej chwili postanowił zaufać swojej intuicji i zaznaczył odpowiedź akordeon. W studiu zapadła cisza, po czym prowadzący ogłosił, że to poprawna odpowiedź. W tym momencie Krzysztof Wójcik został pierwszym polskim milionerem w historii programu. Jego wygrana przeszła do legendy, a od tamtej chwili stała się dowodem, że nawet bez kół ratunkowych w finale można zdobyć upragniony milion.